Cześć, jestem Muszkin. Zapraszam na moje dupie, niestety. Zanim zaczniemy, mam do was mały komunikat. Z racji, że nagrywam to w późnych godzinach, może być tak, że po prostu będę mówił trochę ciszej. O! Co za kurdupel, ale go zamorduję, normalnie go zamorduję. No. I cyk do kolekcji. Tutaj, co tutaj mamy? Już myślałem, że coś jest. No nic, nieważne. Otóż z racji, że oglądam... Dlaczego mówię, że nagrywam w późnych godzinach? Nie o to chodzi, że muszę być cicho czy coś. Ale po prostu ja mam taki telefon, w którym po prostu na noc ekran telefonu robi się czarno-biały, więc może się zdarzyć, że po prostu nawet jak po prostu jakby to powiedzieć, o, nie nazywajcie mnie po prostu w komentarzach to nic, bo wiadomo. Mam akurat taki tryb teraz, po prostu wszystko jest biało-czarne. Kurde, ale zdupczyłem to. Ale spokojnie naprawimy to. Bez paniki. Majster Muszkin się wszystkim zajmie. Oczywiście chyba nie muszę mówić, że to było niebezpieczne i można było sobie rozdupczyć głowę albo coś innego. To jest zbyt oczywiste. Ale tutaj jest po prostu w dzisiejszym odcinku po prostu skończymy sobie naszą kopułę, przez co może być po prostu zarąbiście. Oho, może się również zdarzyć, będę po prostu potrzebował więcej szkła, ale to chwila, moment. Najwyżej zajmujemy się czymś innym, na przykład tamtą częścią domu, a tak mi się po prostu skończy szkło na górze, bo jak widać albo nie widać, to prawie skończyłem domek. Oczywiście nie tyle domek, to po prostu naszą kopułę. Oczywiście słońce zachodzi, więc zaraz nadejdą po prostu nie tyle ruski, to po prostu nasz wróg. A chociaż sądząc po ostatnich miniaturkach, no cóż.
To by się w sumie zgadzało. Bo w końcu bardzo często używam po prostu motki ruskiej flagi. Nie dlatego, że no polityczne, tylko to po prostu no nie tyle co robię, to co, a zresztą winny się tłumaczy. Teraz pójdziemy do kopalni. Mamy taki skórzany hełm. Taki hełm. O! Nie wiem, co to jest, ale to? Żelazny hełm. Fajne. Fajne prezenty. Oczywiście ja sobie to wszystko schowam wszystko pięknie do skrzyneczki. A co? Po prostu łuk. Po co mi łuk? Po co mi strzały? Po co mi pajęczyna? W sumie można by zebrać w jedno miejsce. Ziemia nie będzie mi potrzebna, ale och. Już mam naprawdę w miarę ładny domek. Dlatego możemy pójść sobie do... Oho. Trochę coś wybuchło. Nie mam, był to creeper. Ale creeperów mamy po prostu w dupie. I po prostu na nich sramy. Więc nie musimy się obawiać. Dobra. Mam światełko. Zrobimy sobie jeszcze więcej pochodni. Mogę? Nie taką pochodnię. Oczywiście, że nie mogę. Dlaczego? Ja miałem, brakuje mi jednego itemka. Oczywiście chodzi o nie tu. Gdzie ja to miałem? O! Mamy? Oczywiście, że wybraliśmy cały węgiel? Nie ma węgla? Dziwne.
No cóż, trudno. Mówmy się, że węgla nie było i nie ma. Powiedzmy, że przyszła kura i zniosła. Zobaczymy. O. Co to jest? Nie wiem, co to jest. Myślałem, że coś fajnego. Trudno. Z racji, że mam biało-czarny ekran, to nie nazywajcie mnie, bo ja w komentarzu daltonistą, bo serio, jak jest biały czy czarny po prostu filtr tak zwany, to nikt w takich po prostu warunkach kolor bar po prostu nie rozróżnia. No. Spróbujmy się dokopać troszkę głębiej. Niestety skończył się kilof, ale możemy zająć się czymś innym. Mianowicie możemy się, moi drodzy, zająć, wiecie czym? A nie, zachowam sobie tutaj pochodnie, bo całe gówno widzę, wiecie? Całe gówno widzę, więc jest problem. Ale to jest sobota, więc na sobotę po prostu przewiduję. Po prostu już wam mówię, co przewiduję. Albo zbudowanie po prostu mostu w ramach uroczystości jakiejś, albo ewentualnie będzie to po prostu, no cóż, tutaj zrobimy sobie po prostu jakiś obrys domku, bo to wygląda po prostu okropnie. Oczywiście zaraz to naprawimy. I oczywiście to po prostu naprawimy i sprzątniemy pięknie. Ochot. Tutaj dam gafę. A zaraz to naprawimy. Będziemy mieli piękny dom. Co prawda właśnie sobie odciąłem dostęp do po prostu craftingu. Ale cóż.
Teraz mamy ładny naprawdę domek. Co prawda nie są idealne, ale ładny. I w związku z tym, że nam, można powiedzieć, że nam się po prostu udało, to wiecie co, widzowie? Rozdupczmy po prostu tą ścianę. I już będziemy mieli jakąś ochronę przed antyminową. Czyli można powiedzieć, że taki bunkier, taki schron. O! I z racji, że to miał być rok typowo wschodni, to wpadł mi do głowy po prostu pewien pomysł. Na razie nic nie zdradzam, ale jak mnie znacie, a znacie na pewno, to w sumie tu wyglądają na jakąś bazę, na jakiś bunkier. Czy już mamy jakąś podwalinę? O, proszę, proszę, proszę. To nie wygląda cudownie. O, i to będzie miniaturka. Oczywiście będzie cięcie po kosztach jak zwykle. Jak to na mnie przystało. Ale... Sorry. Zapomniałem o tym, gdzie posiałem tabakierkę. O. Wezmę sobie troszkę stone'a. Bo stone również mi się przyda. Na razie nie zdradzam, o co chodzi. Co to było? Aż się przestraszyłem. Aż się, że tak powiem, obsrałem. O. Musimy zejść głębiej. Pomału. Bez pośpiechu. To będzie nasza po prostu kopalnia. Nasz łagier. I tu będziemy po prostu budować, kopać na po prostu surowiec na nasze wspaniałe budowle. Już można powiedzieć, że mam na jedną z budowli po prostu pomysł. I jest to, no nie powiem co. No raczej obiekt budowlany, bo raczej nie jest to budowla ani budynek. Na pewno nie budynek. Mianowicie to będzie się znajdowało mniej więcej o tutaj. Tylko To będzie w następnym odcinku budowane. Tutaj ogólnie mam domek, naprawdę w którym czuję się po prostu w pełni bezpieczny. I jutro jest akurat sobota, więc po prostu możemy się tym po prostu zająć i po prostu sprzątnąć tutaj, bo dużo tutaj jest dirta, takiego gówna, które bardzo lubią nubki. Nubki, pupki oczywiście. Oczywiście, skoro już tu jestem, to zjem sobie w kuchni obiad mój. Oczywiście zaraz będziemy musieli zapolować na zwierzątka, żeby mieć co jeść. Oczywiście mamy domek piękną. Oho, ja wiem, taką piękną kopułę. No. Teraz to ta. I to jest naprawdę bardzo dobra rzecz. I teraz, moi drodzy, już myślałem, że pada. Czy pada rzeczywiście, nie wiem. Ale skoro to było skorzystać z okazji i zapolować na jakąś świnię. Och, świnie. Nie możemy rozdzielać rodziny. To nieludzkie. Ale mamy mięsko tutaj, proszę bardzo. No. Już mamy troszkę. Mamy obiad na następny odcinek. I przy okazji troszkę expa. Jest zarąbiście. Tutaj mamy po prostu domek. I chyba tu zrobimy sobie w poniedziałek chyba przemeblowanie. Bo to jest mała kanciapka. O. Pięknie, co nie? Wygląda to przepięknie. I mamy jakiś bunkier. Więc w następnym odcinku po prostu zajmiemy się mostem. Będzie on tutaj. A na razie to się z wami żegnam. Dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu.
O, już mnie zaatakowało jakieś zombie. I już muszę zjeść, bo umrę. Dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. Ja się z wami żegnam. No i cześć.